Dzień dobry Państwu. Jestem dyrektorem Publicznej Szkoły Podstawowej w Dobrej, nazywam się Beata Strzałkiewicz i chciałam serdecznie Państwa zachęcić do głosowania w projekcie Budżetu Obywatelskiego Gminy Dobra na projekt numer pięć, Uczniowskie rowery pod dach. Mamy piękną szkołę, od trzech lat uczymy się w wspaniałych warunkach. Nasi uczniowie korzystają ze ścieżek rowerowych i mogą swobodnie przyjeżdżać do szkoły rowerami. I taki parking na pewno ułatwi im te, te szkolne podróże.
Drodzy mieszkańcy Gminy Dobra, nazywam się Marcin Sobierajski, jestem radnym naszej gminy. Wraz z radnymi Moniką Chomiuk i Tomaszem Czarnotą złożyliśmy do budżetu obywatelskiego w tegorocznym, w tegorocznej edycji projekt na wiaty rowerowe dla naszych szkół w Dobrej i w Rzędzinach. Jest to odpowiedź na zapotrzebowanie dzieci, które uczęszczają do naszych szkół rowerami. Mamy w Dobrej dużo ścieżek rowerowych, w związku z tym jest to projekt, który spełni w tej chwili oczekiwania dzieci.